Robert Lewandowski jest ostatnio na ustach wszystkich osób. Bije kolejne rekordy, zwłaszcza ten słynny z Gerdem Müllerem. Powołując się jednak na Sport Bild oraz sport.pl, Marcel Reif napisał, że tak naprawdę to niesamowite osiągnięcie to ostatnia rzecz, której mógł dokonać z Bayernem. Nie mogę wymyślić, co jeszcze mógłby zrobić. Może to czas, kiedy latem do Bayernu przyjdzie spory klub i Lewandowski powie: idę do innego kraju, żeby sprawdzić, jakie wielkie rekordy mogę jeszcze pobić, oraz dodał: on kiedyś odejdzie. Bayern może poczekać albo zapytać samych siebie, czy to nie jest dobry moment na zmianę. Może na Erlinga Haalanda z Borussii Dortmund? No i moi drodzy, z jednej strony racja. Robert Lewandowski ma coraz więcej lat i niedługo trzeba będzie myśleć o zastępstwie. Z drugiej strony jednak Robert Lewandowski ma wciąż zobowiązujący kontrakt i nie wydaje mi się, żeby w jakimkolwiek innym klubie zaaklimatyzował się na tyle szybko, by bić jakiekolwiek rekordy jak w Bayernie. Nie zostało mu już wiele czasu, więc szkoda byłoby, aby musiał zaczynać teraz od nowa. A wy co o tym sądzicie? Czy według Was Robert Lewandowski powinien rozważyć zmianę klubu? Czy jednak może powinien skupić się na grze tylko dla Bayernu? W opisie tego filmu macie link do strony, gdzie macie różne najróżniejsze gadżety z Robertem Lewandowskim. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, miłego dnia, cześć!